No, podaj ją, przynieś tu zabawkę. Fidel. Weź zabawkę. Weź zabawkę. Zabawkę weź. Tak, pieseł tam na górze jest. Twoja sąsiadka jest na górze, szczeka. Tak, ale zaczekaj. No. No, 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 tak, tak. Jest na górze i szczeka. Idź, wydaj mi zabawkę, dostaniesz patyka. Dobra. No, idź po zabawkę. Weź ją i chodź do mnie tutaj, no. Dawaj ją. Zostaw. I to na wymianę, tak? Na wymianę przyszło? Dobra. Na wymianę. Spokojnie, Fidel.